Witam w kolejnym K L-owskim wideo. Już jutro w nocy polskiego czasu Death Before Dishonor jedenaście, które jak wiemy już nie jest galą iPay-per-view, ponieważ Ring of Honor zrezygnowało już z organizacji iPay-per-view, żeby nie było już takich problemów z dostarczaniem g-, obrazu, tak jak widzieliśmy to chociażby na Best in the World, czy jeszcze w kilku przy innych przykładach wcześniej. W każdym razie Death Before Dishonor jedenaście będzie wrzucane do y, kategorii Video on Demand, tak jak poprzednie gale i eventy Ring of Honor w tym roku i tak jak i też te nadchodzące w przyszłości. Tak więc jeżeli tempo będzie takie jak zazwyczaj, no to gala będzie dostępna gdzieś tak w połowie przyszłego tygodnia, czyli gdzieś tak w czwartek, piątek będziemy już mogli wypatrywać linków do gal. Okej, koncentrując się na karcie gali, na papierze wygląda to bardzo przyzwoicie. Kwestia teraz tego, żeby w rzeczywistości też tak było. Myślę, że jako mm, rozpoczęcie gali y, Ring of Honor wrzuci pojedynki półfinałowe turnieju o pas R O H World Champion po to, aby później y, finaliści mieli tą godzinę, półtora, żeby odpocząć i żeby przygotować się do swojej drugiej walki tego wieczoru, która również, tak jak i pierwsza, musi być dobrze przez nich wykonana. Pierwszy półfinał Michael Elgin kontra Kevin Steen. Tutaj bez, bez żadnych wątpliwości stawiam Michaela Elgina. Kevin Steen jeszcze nie tak dawno był mistrzem i to jedenaście miesięcy bodajże. Przy okazji też Michael Elgin weźmie rewanż za zeszłoroczne Glory by Honor. Tu oczywiście, tak jak mówię, Michael Elgin idzie do finału. Chyba od początku to było jasne już od pierwszej rundy. Tak samo myślę, że jasne było już od samego początku, że drugim finalistą będzie Adam Cole, więc idąc do przodu mówię, że Adam Cole w drugim półfinale pokona Tommaso Ciampę. Zarówno jeden, jak i drugi pojedynek półfinałowy ma potencjał na to, żeby być bardzo interesujący dla widowni. Myślę, że tak też właśnie będzie. Zarówno jeden, jak i drugi pojedynek będzie się oglądało, no mam taką nadzieję, przyjemnie. Tak jak mówię, finał Elgin kontra Cole. I może od razu też przejdę już do tego finału, aby potem, nie daj Boże, nie zapomnieć. Michael Elgin albo Adam Cole jako następny mistrz Ring of Honor.
Tak jak w, już wcześniej w, w epizodzie, kiedy przedstawiałem swoje typy całego turnieju, mówiłem, że na pewno Elgin kontra Cole w finale, ale kto późniejszym zwycięzcą, no tutaj już jest mi ciężko postawić, ponieważ tak naprawdę jeden jak i drugi ma argumenty na to, żeby po ten pas sięgnąć. Teoretycznie wydaje się, że Elgin dłużej niż Cole jest taką osobą, która daje znać, że jest już gotowa do, do bycia mistrzem. Z drugiej strony na pewno każdy się spodziewa, że Adam Cole już w całkowitej, w, w ogóle w pełni stanie się heelem, że pokłady ciemne, ciemnej strony mocy wypełnią jego ciało całkowicie i będzie miał większe możliwości niż Elgin dla, do następnych przeciwników, ponieważ jakby tak spojrzeć, to sporo zawodników w Ring of Honor z tej wyższej i troszkę mniej wyższej półki są tak właściwie face'ami, więc Elgin prawie że będzie miał, miałby same walki face kontra face. Przy Adamie Cole'u to już troszeczkę bardziej można tutaj to rozwinąć. Oczywiście pojawia się tutaj też kwestia obecności Jaya Briscoe. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, Jay Briscoe pojawi się na Death Before Dishonor jedenaście, ponieważ on cały czas ma w swoim domu pas R O H World Champion. On ma go wręczyć późniejszemu zwycięzcy. No i tutaj możliwości są różne, sam kilka z nich przedstawiłem w poprzednim odcinku. Tak czy inaczej, tak jak stawiałem na początku, tak zdania nie zmieniam. Typuję, że Michael Elgin zostanie nowym mistrzem. Jestem przygotowany na to, że może stać się inaczej, ale zobaczymy. Liczę na Elgina. Zobaczymy, co takiego przyszykują dla Jaya, ponieważ tak jak pisze strona R O H, pomimo tego, że Jay się pojawi, wciąż jeszcze nie jest gotowy do walki, więc zobaczymy. Przechodząc dalej, The Forever Hooligans bronią swoich japońskich pasów I W G P Junior Heavyweight Tag Team Champion przeciwko American Wolves. Moim zdaniem ten typ jest chyba najprostszy ze wszystkich na tej gali. To już będzie trzecia walka Forever Hooligans z American Wolves w ringu R O H. Dwa razy wygrywali już Wilki, no to tym razem Rocky Romero i Alex Kozlov odniosą, odniosą zwycięstwo. Zresztą nie widać powodu, żeby w obcej federacji pasy miały zostać zmienione, żeby właściciele mieli się zmienić.
Roderick Strong kontra Ricky Marvin. Tutaj też, tutaj tak naprawdę dosyć trudno mi jest postawić typ. Myślę nawet, czy nie postawić na Marvina, ponieważ przypominam sobie, jak to było z Karlem Andersonem y, wiosną tego roku. Jak przyszedł też, tak jak Ricky Marvin przychodzi jako gość z zewnątrz i co? Proszę bardzo, The Machine Gun na od razu, na dzień dobry. Pokonał Stronga, dzień później na tapingu T V pokonał Elgina. Potem nawet jeszcze wziął udział w turnieju, gdzie pokonał A C H-a. Ricky Marvin, tak samo jak Nico w Attitude mówi, mówił, że prawdopodobnie Ricky Marvin wcześniej już wystąpił w R O H. Tak jest, drogi Nikusiu. Ricky Marvin miał już możliwość wystąpić w ringu R O H, tyle że było to w dwa tysiące siódmym roku, jak się nie mylę. W każdym razie na evencie Live in Tokyo, tak więc to był nawet, to była walka trzech na trzech, tak więc no za wiele tutaj nie można jakoś wysnuć. Po prostu kto zna Ricky Marvina, ten wie, jak wartościowy to jest zawodnik. Ring of Honor przez, przedstawia go jako rywala równorzędnego dla Rodericka Stronga oraz dzień później na tapingu T V z Davey Richardsem. Tak więc no, teoretycznie wydaje się, że Strong, ale nie jestem tak tego przekonany. No, zaryzykuję, naprawdę zaryzykuję i postawię na Marvina. Zobaczymy. Jay Lethal kontra Silas Young. Walka wzięta znikąd, po prostu tak z powietrza. Ta walka ma jeden cel, po prostu żeby zapełnić galę, żeby było to dobre, przyjemne zapełnienie, aby po prostu kolejna walka, która widzom się spodoba. I moim zdaniem te oczekiwania zostaną spełnione. Jay Lethal i Silas Young, jeden i drugi według mnie warty oglądania w ringu, więc chociaż nie widzę powodu, żeby Jay Lethal miał przegrać, tym bardziej, że dzień później walczy o pas R O H T V, to jednak myślę, że z Silasem stworzą naprawdę przyjemne widowisko. Pozostaje ostatnia walka. Red Dragon, Matt Taven i Michael Bennett kontra Adrenaline Rush i C and C Wrestling Factory. Teoretycznie postawiłbym tutaj na ten pierwszy team, gdzie są R O H World Tag Team Championi i R O H T V Champion i jeszcze Michael Bennett, który ostatnio trochę zaczyna nam się piąć w górę, chociażby tym, że na R O H Road to Greatness Night dwa pokonał Davey Richardsa. No nie do końca czysto, ale jednak go pokonał.
Jednakże z drugiej strony mamy Adrenaline Rush, gdzie jest A C H, ulubieniec widzów, no i C and C, którzy dzień później jeszcze walczą o pasy tag teamowe. No cóż, przypomina mi się, że bodajże na gali Relentless w maju tego roku Red Dragon i Matt Taven, czyli mistrzowie i mistrz, połączyli siły, walcząc z Jayem Lethalem i C and C i jednak, mimo że mistrzowie byli razem, to jednak zostali pokonani. Dlatego też tym razem wolałbym, aby było inaczej, aby to ci czempioni, skoro są poukładani razem, to żeby jednak pokazali, że, że są wartościowymi mistrzami i żeby to oni wygrali. Tak więc postawię na Red Dragon, Matta Tavena i Michaela Bennetta z obawą, że oczywiście mogę ten typ przestrzelić. Ogólnie ta walka myślę, że potrwa w sumie osiem dziesięć minut, po prostu aby panowie sobie polatali, tak więc tego się bym spodziewał. Flip dive, suicide dive, moonsault z górnego należ-, narożnika i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego na Death Before Dishonor pojawi się B J Whitmer, który ma się odnieść do swojej, do, do przyszłości swojej kariery wrestlingowej. I z tego właśnie też powodu swoją obecność na tej gali zapowiedział Jimmy Jacobs, koncentrując się właśnie na B J Whitmerze. Jimmy Jacobs wspomniał, że przecież kiedyś, a dokładniej w dwa tysiące piątym roku był, yy, z B J Whitmerem, byli przecież tag team partnerami, no ba, nawet dwa razy byli mistrzami tag teamu i jak to Jimmy Jacobs powiedział, przybywa, aby wesprzeć swojego wielkiego brata. Tak więc, hmm, czegoś tutaj można się spodziewać. Fani już spekulują, że być może znów połączą się w team i są na to całkiem pozytywnie nastawieni. W każdym razie dobrze znów będzie widzieć Jimmy Jacobsa. Miejmy nadzieję, że to, co jest zaplanowane, że nam się to spodoba. Oprócz tego oczywiście należy też się spodziewać obecności Outlaw Incompare-, Incorporated. Pfu, dobra. Eddie Kingston i Homicide. Być może zaatakują Red Dragon i teraz kwestia tego, czy w trakcie ich walki, powodując, żeby przegrali swój eight-man tag team match, czy też po walce, psując ich celebrację. No, tutaj nie, nie chce mi się nawet zgadywać. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Jeszcze jedna kwestia, o której co niektórzy fani R O H myślą, spekulują. Steve Corino, czy on pojawi się na Death Before Dishonor, próbując jakoś powrócić do federacji? Ponieważ jak widziałem w otwartym liście Steve'a Corino i jak widziałem w jego tweetach, w, na jego Twitterze, Steve Corino sprawia wrażenie, jakby nie wiedział, dlaczego nie zostaje wpuszczony na galę, bo przecież jest komentatorem, przecież ma tą fuchę. A nawet widziałem, jak na Twitterze z jednym z gości tam wymieniał zdania. Steve Corino sprawia wrażenie, jakby scam? Co to jest scam? Nigdy o czymś takim nie słyszałem. Jednakże ja nie spodziewałbym się, żeby Steve Corino pojawił się na Death Before Dishonor. Ja bym się spodziewał, że on pojawi się dzień później na tapingu T V. No bo tak, na Death Before Dishonor mamy już to wszystko naładowane. Wyłonienie nowego mistrza to po pierwsze, Jay Briscoe to po drugie, B J Whitmer to po trzecie, Jimmy Jacobs po czwarte, Eddie Kingston i Homicide po piąte. Tym bardziej, że jak widzieliśmy w jednym z ostatnich R O H Hoopla Roll na kanale Ring of Honor na YouTube, możliwe, że będzie tak, iż Steve Corino w ten sposób wślizgnie się z powrotem do Ring of Honor, że skorzysta z pomocy Vedy Scott, która, jak wiemy, przyłączyła się do R D Evansa i Q T Marshalla. Wygląda na to, że Veda Scott, walcząc z niesprawiedliwością, jak to mówi, postara się jakoś przywrócić Steve'a Corino do Ring of Honor. Być może. W każdym razie ja bym się spodziewał, że to nie nastąpi na Death Before, Death Before Dishonor jedenaście, ale dzień później na tapingu T V. Skoro o nim mowa, chciałbym odnieść się jeszcze do jednej rzeczy, mianowicie karygodny błąd, jaki według mnie Ring of Honor robi. No bo tak, pierwszy weekend września, szósty i siódmy wrzesień. Mamy dwa eventy Ring of Honor, R O H, Road to Greatness Night one i Night two. I teraz nie pamiętam, na której z nich, bo chyba na Night two, no ale mniejsza. Mamy Proving Ground Match. Red Mistrzowie tag teamowi Red Dragon kontra C and C Wrestling Factory kontra Adrenaline Rush i kontra Alabama Attitude. Proving Ground Match, czyli wiadomo, jeżeli ktoś z tych trzech drużyn niemistrzowskich zwycięży, to dostają title shota na ten właśnie tytuł, czyli na pasy tag teamowe. Z tym, że tutaj jeszcze był taki, taki dodatek, że w razie tej wygranej którejś z tych trzech drużyn Title shot zostaje wykorzystany jeszcze na tej samej gali od razu, natychmiastowo. Ale jednak zwyciężyli Red Dragon. Dwa tygodnie później Taping T V i co? R O H World Tag Team Championship Match. Red Dragon bronią tytułów przeciwko The Forever Hooligans i C and C. O co chodzi? No właśnie. C and C są w Proving Ground meczu. Walczą o title shota. Przegrywają swoją szansę. Mijają dwa tygodnie. C and C walczą o pasy tag teamowe.
Face. Palm.
Dla wielu z Was może było to niezauważalne, no nie wiem, a może zauważyliście to też tak jak i ja. W każdym razie to jest błąd, który wielu fanów zauważyło i wytknęło Ring of Honor, czy to na Facebooku, czy to na Twitterze, czy to na forum R O H World. No cóż, takie błędy, no niestety nie powinny się pojawiać, jeżeli Ring of Honor chce być kimś poważniejszym, żeby ludziska też i sięgali po ten produkt, zamiast też tylko W W E lub też, jak to w przypadku Nikusia, na cierpienie oglądania T N A. Miejmy nadzieję, że Ring of Honor posłucha tych głosów i postara się w przyszłości rozsądniej planować walki, aby nie było to tylko tak, że aby było, była zajebista walka, tylko też, żeby ona miała ręce i nogi, żeby po prostu, no, fana, który jest, jakby to powiedzieć, który jest bardzo wsiąknięty wrestlingiem z mainstreamu, żeby udało go się też jakoś tak mm, logicznie przekonać do tego produk- innego produktu, który serwuje Ring of Honor. Oprócz tego R O H T V Championship Match na tapingu T V. Matt Taven broni tytułu z, przeciwko Jayowi Lethalowi i jak już może część z Was wie, pojawiło się promo na kanale R O H, rozmowa Matta Tavena z Truthem Martini, z której wynika, że być może już niedługo będzie tak, że no bo panowie nie do końca się do, ze sobą dogadali i Matt Taven, czując się taki pewny, może się zgodzić na propozycję Trutha Martiniego, który chce go trochę utemperować, żeby każda walka singlowa, każdy pojedynek jeden na jeden Matta Tavena był walką o pas R O H T V Champion.
Dlatego też myślę, że Taven obroni tytuł i później będzie wreszcie miał okazję porządnie pokazać, na co go stać. No wiadomo, że tam ile? trzy cztery walki, może więcej i straci pas. No chyba że miałby od razu z Jayem, ale wtedy znów kolejna okazja na wypromowanie Tavena by uciekła. W każdym razie zapowiada się na to, że być może już niedługo nareszcie Matt Taven będzie mógł pokazać, na co go stać. Tego mu pozostaje życzyć. Pozostaje też życzyć nam, żeby Death Before Dishonor było tak dobre, jak się zapowiada. Tego życzę sobie, tego życzę wam i oglądajcie Ring of Honor.